Tak.
Dobra.
Szczyt lenistwa dopiął kresu. Monika wchodzi przez okno do siodlarni.
O, 80.
Hit.
Stanęłam na coś. Nie wiem, co to jest.
Jakieś worki.
Chyba jakieś ruły. Jestem. Kolorowej rzecz.
O głowie.
Tutaj najpierw też drugie daj. Od razu lepiej. Ile czasu zaoszczędzone.
To teraz moje buty mi podaj. To wymiana. Dobra, tu. Siodło numer 1.
Czekaj, powoli, bo czaprak to mi się... No musisz wyżej mi to. Mi się tu zaczepiło.
Bo tam jest ta rurka jakaś. Masz. Dasz radę?
Kurwa, tu się coś zaś zaczepiło w drzewie chyba.
O, dobra. Ostatnio podczas wyjazdu w teren znalazłam fajny krzaczek dzikiej róży niedaleko mojego domu, także wybieram się tam teraz na zbiory.
Przygotowania do sesji zdjęciowej trwają. Ceylon, główny model, Denver akurat nie będzie dzisiaj modelem, ale będzie nim Ceylon. No i tutaj mamy sprzęcik. Plus o głowie. Więc tak, takie fanaberie. Ja jadę na Ceylonie, a Monika go prowadzi. Dlaczego? Dlatego, żeby nam łobuz nie uciekł, bo lubi uciekać. Dochodzimy do naszej finałowej destynacji, gdzie będziemy mieli robione zdjęcia, w sensie Monika będzie miała z Ceylonem, a ja będę asystować i pilnować tego małego i pana fotografa. <laughs> Będę pilnować, żeby konik go nie zjadł. Także dotarliśmy praktycznie na miejsce, bo to będziemy mieli w lesie. Ale tutaj jest taka łączka i będziemy na chwilę go tutaj mieć odstresowanego. A tutaj jakby się ktoś zastanawiał, bo tutaj są jakieś takie dziwne te na jego szyi, to nie wiadomo co on się wytarł. Także tak, na kilka chwil przed sesją zdjęciową się wytarł. I jaki samochód jedzie.
Zawołaj go. Dobra. Niego? Zrób. Ja mam. Ale coś tam jeździ. Dobra, spróbuj dać jego twarz. O.